Ok, melduję się z mojego pokoju. Trochę zainwestowałem, aż czterdzieści pięć euro za noc i mam pokój prywatny. Kapsuły były spoko, były ta, trochę tańsze, ale powiem Wam szczerze, że z takim Majdanem jak ja podróżuję, kapsuła jest bardzo uciążliwa. Przy każdym wejściu, wyjściu iść do tego miejsca, gdzie się rzeczy chowa, potem e, przepakować się ewentualnie, jeżeli chcę iść do kapsuły, także sporo czasu zaoszczędzę, mam dodatkowe zlecenie, więc ten czas mi się bardzo przyda. Mój pokój nie jest duży, ale ma wszystko, czego potrzebuję. Ma nawet biurko, czyli bonus, okno, czyli też bonus, łóżko, nawet telewizor i klimę, która służy jako ogrzewanie. Mm, nagrywam to mocno szerokim kątem, także podejrzewam, że może wydawać się większe. Pokój ma gdzieś jakieś trzy na trzy metry, może trochę więcej. Także jest wszystko, czego potrzebuję. Niezła lokalizacja, blisko stacji, także jest ok, biorę się zaraz do roboty. Plan na dzisiaj to są nocne nagrania z Shibuya dla mojego nowego klienta, czyli po prostu dziesięć sześciominutowych filmów, gdzie chodzę po mieście z aparatem na gimbalu. Dodatkowo parę ujęć dla mojego głównego klienta, który zamówił podobny film, ale mam robić krótsze ujęcia i mocno pilnować, żeby audio było dobre. Jutro muszę nagrać na Shinjuku znowu filmy chodzone w dzień i w dowolnej części miasta filmy wieczorem. Jeżeli pozwoli mi czasu, chciałbym właśnie tutaj na ten kanał dla Was nagrać też taki epizod, gdzie opowiem o tym, jaki mam sprzęt ze sobą na wyjeździe. Chciałem to nagrać w domu przed wyjazdem, ale zabrakło mi czasu, a dodatkowo właśnie biorąc ten pokój też wziąłem to pod uwagę, tu jest duże okno, będzie jasno, także będę mógł to w mia- myślę, że w miarę e, fajnie nagrać.
We don't have to do anything. The scent of skin is strong enough. Huddle a little bit closer, babe. Let's see if I can warm you up. Huddle, babe, snuggle, baby.
Skończyłem pracę na dzisiaj i coś mnie podkusiło, żeby sprawdzić, czy da się tutaj wejść i całkowicie za darmo mega punkt, skąd można podziwiać Shibuya Crossing tam, tam za mną. Najlepsze jest to, że w tym miejscu, gdzie jestem, prawie nie ma ludzi, czyli mało osób o tym wie, a jest tutaj nawet spożywczak.
Babe, snuggle, baby. Huddle, babe, snuggle, baby. Huddle, babe, Baby. Just wait. Let me drive you crazy, my cuddle baby. Wanna stay? Let's get stupid lazy, my cuddle baby. Don't stop, this is my favorite part. Hold me like it's out of style. Imagination is running wild. Eternity is in your smile. Huddle, babe, snuggle, babe. Huddle, babe, snuggle, babe. Just wait. Let me drive you crazy, my cuddle baby. Wanna stay? Let's get stupid lazy, my cuddle baby.
Tym razem odcinek będzie wyjątkowo krótki. Nie chcę wprowadzać chaosu i staram się podzielić materiał z Tokio na jakieś sensowne części. Wiele miejsc odwiedzam na przykład w dzień i potem wracam tam wieczorem po zmroku. Trochę ciężko to zmontować, żeby było przyjemnie dla oka i przy okazji uporządkowane. Na kolejną niedzielę mam już zmontowany dłuższy materiał. Myślę, że łącznie z Tokio zmontuję trzy do czterech odcinków. Jeżeli nie chcecie ich przegapić, oczywiście pamiętajcie o subskrybowaniu. Cześć!
Just wait. Let me drive you crazy, my cuddle baby. Wanna stay? Let's get stupid lazy, my cuddle baby.